Moi drodzy, ostatni odcinek o stanie prawnym odnośnie tuszy farb do tatuażu, które, który wrzucałem na kanał, zainspirował mnie troszkę do kolejnego odcinka w, w takiej formie pogadanki odnośnie zasad, jak to jest z tatuowaniem w domu. Wielu z Was gdzieś tam po pierwszych próbach tatuowania na sztucznej skórze postanowi pójść o krok dalej. Niekoniecznie od razu zakładając studio, ponieważ też do tego oczywiście potrzeba trochę doświadczenia i wiedzy i przygotowania. Więc jeżeli nie pójdziecie gdzieś na praktyki, nie będziecie pracować u kogoś w studiu, zapewne jaka, jakaś część z Was będzie chciała tatuować w domu na własny rachunek. Czy to jest dobre, czy to jest złe? I tak, i nie, no są różne tutaj, jak wszystko ma swoje plusy i swoje minusy. Porozmawiamy sobie o tym, jak to wygląda, czy w ogóle można tak tatuować, co nam grozi, jakie zagrożenia mamy z tego tytułu i tak dalej. Ja sam tatuowałem w domu jakiś czas i nie wiem, powiedzmy około roku chyba, nie pamiętam już dobrze nawet, <clears throat> może trochę dłużej. I niestety mieszkam na takim osiedlu, na jakim mieszkam i wszyscy wszystkimi się interesują. Sąsiadom zaczęło to przeszkadzać, że codziennie jest ktoś, że nie, nie daj Boże jeszcze jakieś pieniążki sobie człowiek zarabia na tym. I miałem kilka różnych dziwnych kontroli. I chciałem Wam powiedzieć właśnie, jak to jest, ponieważ większość osób, z którymi rozmawiałem na ten temat, twierdzi, że nie ma żadnego zagrożenia, nikt nie może przecież przyjść nam do domu i powiedzieć: ha, wiemy, że pan tatuuje w domu, nie odprowadza podatków, dojedziemy pana. No, teoretycznie nie może, w praktyce jednak pewne zagrożenia są. Przede wszystkim sanepid i Urząd Skarbowy to są dwa organy, które mogą Was skontrolować z takiej działalności. Na jakiej zasadzie, w jakiej, jak to wygląda, mogę Wam powiedzieć na własnej skórze, z praktyki, że tak powiem. Pewnego dnia, akurat nie tatuowałem, pewnego popołudnia zapukała do mnie pewna miła pani ze swoją towarzyszką i powiedziała, że są one tutaj z lokalnego sanepidu, dostały informację, że tatuuję w domu. I również powiedziałem, ok, no z, nie wiem skąd takie informacje, ale yy, proszę wejść, porozmawiamy. I jak do tego w ogóle doszło? Okazało się, że ktoś życzliwy doniósł na mnie, że wykonuję takie usługi w domu, że nie odprowadzam od tego podatku, a żeby jakoś tam widocznie był trochę bardziej biegły w procedurach, doniósł, że tatuuję w domu, nie zachowując należytego poziomu higieny lub też, że ma do, co do tego wątpliwości i należałoby to skontrolować. W takiej sytuacji sanepid przychodzi do nas z jakby interwencją, to jest wizyta interwencyjna. Nie możemy w tej sytuacji sanepidu nie wpuścić do domu, nie odpowiedzieć na ich pytania i nie pokazać, jak to wszystko wygląda. Musimy wtedy udostępnić im miejsce, okazać miejsce, w którym tatuujemy i tak dalej, i tak dalej. Co prawda ja już wtedy miałem trochę ułatwioną robotę, bo yy, zakładałem wtedy swoje studio, już nie miałem sprzętu w domu i tak dalej, i tak dalej. Yy, aczkolwiek yy, na co zwrócić uwagę, co te panie kontrolują. Yy, wygląda to tak, że przede wszystkim interesuje panią z sanepidu, jakich igieł używamy. Czy to są igły jednorazowe, czy jak to powiedziała, wielokrotnego użytku, chociaż niech mnie ktoś poprawi. Nie widziałem w życiu igły do tatuażu wielokrotnego użytku, ale okej. Okay. Co musimy przedstawić? Musimy przedstawić przede wszystkim jakiś rachunek, fakturę, że nabywamy takie materiały jednorazowe. Najlepiej wtedy mieć jakąś fakturkę za igły, za jakieś gryfy jednorazowe. Ratuje nam to wtedy skórę przede wszystkim. Może być to faktura, nie wiem, sprzed miesiąca, sprzed dwóch, tak naprawdę nikt nam nie udowodni, w jakim czasie my ten materiał wykorzystamy, ale wa- warto mieć wtedy coś takiego przy sobie. I druga kwestia, odpady medyczne. Na tym te panie się bardzo skupiły i yy, pytanie padło, co pan robi z odpadami medycznymi? Z, z igłami, yy, z różnymi zanieczyszczonymi krwią ręcznikami i tak dalej, i tak dalej. Co prawda ja wtedy miałem taką ustną umowę z naszym sąsiadem, który jest weterynarzem, prowadzi klinikę weterynaryjną i oddawałem mu te materiały, które on dorzucał po prostu do swoich odpadów medycznych i, i były one utylizowane. Jednak musiałem naprawdę bardzo szczegółowo opisać taką drogę tej igły od tatuowania do momentu, kiedy znajdzie się u niego do um, utylizacji, więc w jakim pudełeczku, jak zabezpieczone, czy z innymi śmieciami, czy nie, jak to wszystko transportuje i tak dalej, i tak dalej. Co warto zrobić? Nawet spisać sobie jakąś umowę, to nie są duże koszta. Po pierwsze, Teraz trochę to się zmieniło, jest, są te całe ewidencje, jakby kto ile takiego odpadu produkuje i tak dalej, i tak dalej. Wtedy tego nie było. I wystarczyło mieć po prostu umowę z taką firmą, która odpady od nas odbiera. Teraz, nie mając działalności, nie wiem, jak to jest. Podejrzewam, że nadal możemy coś takiego y, zrobić jako osoba prywatna. Y, po prostu albo mieć umowę z firmą, która utylizuje odpady medyczne, bądź też spisać jakąś umowę, że y, na zasadzie współpracy oddajemy te materiały do weterynarza, kosmetyczki, kogokolwiek, kto ma umowę z taką firmą na, na takie odpady o tym kodzie i może je utylizować jakby za nas. Ponieważ, tak jak mówię, na tym te panie bardzo się skupiły i bardzo mocno ich interesował każdy szczegół odnośnie postępowania z odpadami skażonymi, z materiałem skażonym. Jak to wygląda w praktyce? Tatuujemy kartridż, czy tam igiełkę, jednorazowy gryf, wszystko, co miało kontakt ze skórą, z krwią, z osoczem i tak dalej. Wrzucamy do takiego pojemniczka. Pojemnik powinien być opisany. Kto, kod odpadów, kto te odpady produkuje, REGON wytwórcy i tak dalej, i tak dalej. No to są takie, jak mamy firmę, piszemy tu swoje dane, kiedy zostało to ym, wyprodukowane i oczywiście mamy odpowiedni czas na utylizację tych odpadów. I ważna sprawa, jakie przechowujemy też. Yy, tak naprawdę sytuacja wygląda tak, że odpady medyczne w takim pojemniku, gdzieś tam w pobliżu naszego miejsca pracy, mogą być przez siedemdziesiąt dwie godziny. Później należy ten pojemnik zamknąć i oddać do utylizacji, bądź też schować do y, osobnej, przeznaczonej do tego celu lodówki, gdzie będzie czekała na odbiór przez firmę utylizującą. Na to oczywiście też jest odpowiedni czas, nie możemy sobie pół roku y, tych materiałów składować. Reszta materiałów typu y, ręczniki, waciki, jakieś inne rzeczy, które oczywiście no nie będziemy władowywać do takiego pojemnika, bo tych pojemników musielibyśmy mieć ze sto, lądują w czerwony worek na śmieci i również z-, są y, oddawane do utylizacji. Przyjeżdża pani czy też pan z takiej firmy, zabiera, spisuje ile i mamy po temacie. Warto się zainteresować, właśnie mieć jakieś takie zabezpieczenie w postaci umowy na odbiór odpadów medycznych. Ja miałem z tym jakby może nie problem, bo miałem sytuację dość jasną, ale Przede wszystkim na tym, mówię, skupiały panie swoją uwagę i były naprawdę dociekliwe w tym temacie. Druga kwestia, wizyta w urzędzie skarbowym. Zaraz później dostałem wezwanie do urzędu skarbowego. Mówię, okej, no domyśliłem się, o co chodzi, skoro miałem już jedną kontrolę, to dlaczego nie mam mieć drugiej? Skoro kogoś boli, że zarabiamy gdzieś tam pieniążki, no to yy, do obydwu urzędów się udał. I tak, możemy tatuować w domu teoretycznie, tylko musimy wiedzieć, na jakiej zasadzie to robimy i jak to wygląda. Jest w naszym kraju od wtedy, ja się tam zupełnie inaczej wybroniłem, ale nie ma sensu o tym rozmawiać, ponieważ na chwilę obecną stan prawny jest taki, że możemy tatuować w domu, jeżeli robimy to na zasadzie nierejestrowanej działalności gospodarczej. Warto sobie wpisać w Google nierejestrowana, nieewidencjonowana działalność gospodarcza. Będziemy mieli multum materiałów na ten temat. Wygląda to tak, że tatuując w domu nie musimy mieć zarejestrowanej firmy. Możemy wykonywać usługi bądź też jakąś tam pracę zarobkową pod pewnymi warunkami oczywiście. Jeżeli praca ta nie wymaga żadnych specjalnych zezwoleń czy też koncesji i jeżeli, i to tutaj ważne, nie zarabiamy na tym więcej niż daną kwotę miesięcznie, wtedy wystarczy nam tylko wiedzieć i powiedzieć w urzędzie, że robimy to na zasadzie działalności nierejestrowanej i jako dowód musimy mieć taki zeszycik, to może być kupiona gdzieś tam książka przychodów i rozchodów, albo też po prostu zeszycik, w którym zapisujemy, kiedy wykonaliśmy dany tatuaż, ile wzięliśmy za to pieniążków, jakie mieliśmy tam ewentualnie koszty i tak dalej, i tak dalej. No, przychody i rozchody. O tym też sobie poczytacie dokładniej. Ja też do końca się nie zagłębiałem w ten temat, ponieważ no, prowadzę normalnie działającą firmę, a mówię tak jak yy, tatuowałem w domu, to wyglądało to troszkę inaczej, ponieważ ta nierejestrowana działalność yy, gospodarcza istnieje tak naprawdę od trzydziestego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, yy, kiedy to pojawiła się ta konstytucja dla biznesu. To jest jakby takie yy, ułatwienie dla przedsiębiorców, założenie yy, firmy na próbę. Jeżeli nie, nie zarabiamy więcej niż tysiąc, chyba trzysta złotych, zaraz to sprawdzę, bo nie chcę Was wprowadzić w błąd. Ty, ty, ty.
Dobra, za chwileczkę to sprawdzę, nie chcę teraz tego na szybko szukać. Yy, myślałem, że to tutaj... Nie. O, jest to pięćdziesiąt procent kwoty minimalnego wynagrodzenia za miesiąc pracy. Jeżeli przychód nasz, naszej firmy niezarejestrowanej nie przekracza pięćdziesiąt procent kwoty minimalnego wynagrodzenia. Ja zaraz znajdę Wam i powiem w międzyczasie, jaka to jest dokładnie kwota, to jest chyba tysiąc trzysta złotych, mi się wydaje. Z tym, że trzeba mieć na uwadze, że to jest przychód, a nie dochód. Więc yy, tak naprawdę tyle możemy wziąć w miesiącu pieniążków za pracę i nie musieć rejestrować firmy. Jeżeli w danym miesiącu przekroczymy tą kwotę, powinniśmy niezwłocznie otworzyć firmę, zarejestrować ją w C I D G i tak dalej. No ale po prostu takie są realia. Tak naprawdę no ciężko jest tutaj udowodnić komuś, że wykonał tam o jeden czy dwa tatuaże więcej, czy że, nie wiem, początkujący tatuator wziął za ten tatuaż, nie wiem, trzysta, a nie sto pięćdziesiąt złotych. Yy, musieliby, musiałby urząd skarbowy jakby dotrzeć do tej osoby i mieć zeznania danej osoby, że zapłaciła tyle i tyle, nie zgadzałoby to się z waszymi zapiskami, wtedy zaczynają się gdzieś tam schody. Jednak mówię, no żeby tatuować w domu, po pierwsze odpady medyczne, po drugie wiedzieć, że robimy to legalnie na zasadach nierejestrowanej działalności gospodarczej, wtedy tak naprawdę nic wielkiego nam nie grozi. Jednak chciałbym Wam tutaj powiedzieć ważną rzecz. Naprawdę po tylu latach, yy, kiedy zajmuję się tatuowaniem, yy, doszedłem do takiego wniosku, że nie wiem, czy drugi raz tatuowałbym w domu. Okej, dało mi to naprawdę dużo yy, przejście jakby ze sztucznej skóry na ludzką skórę. Tatuowałem znajomych, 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 ich znajomych i tak dalej, i tak dalej. W końcu codziennie ktoś był u mnie w domu, tych tatuaży zacząłem robić naprawdę dużo i regularnie. Jak gdyby to miało duży wpływ na mój rozwój, na, na mój progres. Ale odnośnie warunków zachowania pewnych zasad bezpieczeństwa, no nie wiem, czy, czy nie zdarzyło mi się, że, że ktoś w tamtym okresie, nie wiem, otrzymał w gratisie jakąś infekcję ode mnie, ale no jestem pewien, że tatuując w studiu, w miejscu przeznaczonym do tego, dużo łatwiej utrzymać tą higienę i jest to na pewno dużo bezpieczniejsze. Tatuując w domu musimy naprawdę Skupić się na tym, co robimy, robić to świadomie, zachowując pewne zasady B H P i tutaj nie ma miejsca na najmniejsze jakieś, a to tego nie zabezpieczę, bo mi się nie chce, a to zrobię gdzieś tam, dotknę czegoś, bo mi się śpieszy. Nie, naprawdę trzeba uważać, to jest nie tylko zdrowie tutaj klienta, który przychodzi do Was po tatuaż, ale wasze, waszej rodziny, osób, które do Was odwiedzają, które z Wami mieszkają. Jest taki fajny filmik na YouTubie, kiedyś jak go znajdę, może wrzucę tutaj w komentarzu link. Akurat w gabinecie dentystycznym akcja miała miejsce, ale było fajnie wszystko pokazane, jak te wszystkie bakterie, yy, drobnoustroje i, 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 i różne yy, materiały biologiczne rozprzestrzeniają się po całym pomieszczeniu za pomocą naszych rąk głównie oraz yy, tu ktoś kaszlnie, tu ktoś yy, komuś się coś tam odkrztusi i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę robi wrażenie i otwiera nam głowę, że trzeba zwrócić uwagę na to, bo to, że nie widać zagrożenia, nie oznacza, że go nie ma. Także jeżeli chcecie się rozwijać, najsensowniejszym moim zdaniem, nie mówię, że jedynym słusznym, ale najsensowniejszym właśnie pod takim względem rozwoju, pod względem bezpieczeństwa, byłoby udać się gdzieś tam na praktyki, bądź też otworzyć własne studio, no ale wiadomo, no, nikt nie otworzy, albo mało kto otwiera studio po jakichś tam próbach na sztucznej skórze, nie tatuując <laughs> żywych ludzi, no bo to się mija z celem, prawda? Mając jakieś tam firmę studio, musimy mieć jakiś tam poziom, którego no nie uzyskamy nie tatuując ludzi, no nie oszukujmy się. Musimy po prostu mm, mieć świadomość tego, co robimy, jak to robimy. Tak, tutaj znalazłem w międzyczasie y, informację. Y, przychód z działalności nierejestrowanej za dany miesiąc nie może przekroczyć tysiąca trzystu złotych brutto. Więc do tysiąca trzystu złotych możemy y, działać w domu, jeżeli zarabiamy. Jeżeli zarabiamy więcej, musimy zakładać firmę. Y, I faktycznie, jeżeli ktoś po prostu zgłosi nas, że tatuujemy w domu, sanepid jako tako nie wtargnie nam, ale jeżeli wypowie magiczne słowo, że nie są tam dochowywane standardy, albo miałem tam tatuaż i nie dostałem rachunku, a poza tym coś mi się rozbabrało, tam chyba jest coś nie tak, wtedy przychodzi sanepid na interwencję z wizytą interwencyjną. Dostajemy takie, mm, może nie upomnienie, ale Kurczę, wyleciało mi słowo, jak to się nazywa taką. Zostajemy poinformowani o tym, że jeżeli ich nie wpuścimy, dzwonią po policję i jesteśmy zobowiązani ich wpuścić lub też wejdą siłą do naszego mieszkania, bo tak mają takie prawo i skontrolują, czy faktycznie jakieś niebezpieczeństwo bakteriologiczne, wirusowe i tak dalej się znajduje w tym naszym lokalu. Mogą też brać jakieś próbki i tak dalej, i tak dalej. U mnie też pani wyjęła jakiś magiczny patyczek i zapytała, gdzie tatuowałem. Powiedziałem tutaj w tym i w tym pomieszczeniu. Wzięła kilka jakichś tam próbek. Co prawda no, nie miałem już w domu nawet maszynki, więc ze sprzętu nie pobierała, ale gdzieś tam z mebli, ze stołu kilka takich wzięła. Później dostałem informację, że nic groźnego nie zostało tam wykryte. Później miałem jeszcze rewizytę właśnie odnośnie odpadów. Pani musiała dopytać parę szczegółów, bo przełożona im kazała. Więc to jest naprawdę ważne. Odpady medyczne, nierejestrowana działalność. Możemy sobie działać w domu, jeżeli robimy to świadomie i nikogo niczym nie zarazimy. To nie jest loteria, to nie jest tutaj miejsce na, na jakieś dywagacje. Może się uda, może się nie uda, a może tak trzeba zrobić, a może tak. Jeżeli nie wiemy, nie róbmy tego, ok? To są poważne sprawy, można się naprawdę różnym paskudztwem zarazić. Ciągłość tkanki jest przez nas naruszana, wprowadzamy igłę pod skórę, ma ona kontakt z krwią, z osoczem, to wszystko też gdzieś chlapie, brudzi i tak dalej. My brudzimy sobie ręce, dotykamy różnych rzeczy w mieszkaniu. To nie są żarty. Naprawdę, jeżeli ktoś się zagłębi w temat, to dozna pewnego rodzaju szoku, bo ja też nie byłem świadomy, jak duże to jest zagrożenie. Także możemy działać w domu legalnie, ale musimy też działać zgodnie z własnym sumieniem, z własną wiedzą i mając dobre intencje. To nie chodzi o to, żeby zarobić tam jako początkujący tatuator stówkę czy dwie na jakimś tatuażu, tylko przede wszystkim, żeby się uczyć, zdobywać doświadczenie, na, nabierać pozytywnych nawyków, ćwiczyć rękę i nie zrobić przy tym nikomu krzywdy. Ani nikomu innemu, ani sobie, ani bliskim nam osób. Tym bardziej, jeżeli gdzieś mieszkamy z rodziną, z dziećmi i tak dalej. No trzeba uważać na to, co się robi w domu, kogo się wpuszcza i tak dalej, i tak dalej, tak?
Nie wiemy, kto do nas przychodzi, nie wiemy, w jakim stanie jest jego zdrowie. Tak naprawdę nie mamy żadnych podstaw prawnych, żeby się, żeby robić jakiś wielki wywiad odnośnie schorzeń stanu zdrowia, co zażywa, jak zażywa i tak dalej. Różni ludzie się tatuują, różni ludzie do nas przychodzą. Miejmy to z tyłu głowy, że zawsze istnieje ryzyko jakichś tam powikłań i zakażenia. Dbajmy o y, odpady medyczne, nie wyrzucajmy ich do śmietnika, gdzie, nie wiem, każdy może wsadzić rękę, wyrzucimy, a to jest tylko przecież igiełka gdzieś tam od krwi, nikomu się nic nie stanie. Okaże się, że mamy na niej jakiegoś H I V-a czy innego Adidasa. Przepraszam, jeżeli kogoś tutaj uraziłem, ale mamy jakieś badziewie na tej igle. Nie wiem, przyjdzie śmieciarz i zacznie grzebać w śmietniku, ukuje się i zarazi się. Nawet możemy nie być tego świadomi. A mamy gościa gdzieś tam na sumieniu. Nie fajnie, co? Myślmy o tym, co robimy. Yy, Sanepid w formie interwencji ma prawo wejść do nas do domu. Niech wam nikt nie mówi, że jest inaczej, bo przerabiałem to. Musiałem ich wpuścić i yy, jeżeli ich nie wpuścimy, a otworzymy drzwi, powiemy: nie wpuszczę pani, dziękuję, do widzenia. Za pięć minut będą z policją i tak wejdą do domu, i tak wejdą do domu. Urząd Skarbowy nie wleci nam na chatę oczywiście, ale wezwie nas do siebie i też będziemy musieli się wytłumaczyć, na jakiej podstawie yy, zarobkujemy. Także warto poczytać o tej yy, nierejestrowanej działalności gospodarczej. Tam też dowiecie się, jak to potem wszystko w picie wykazać i tak dalej, bo to nie jest tak, że zarobimy pieniążki i cześć, yy, jakiś tam podatek od tego będziemy musieli odprowadzić, jednak yy, no jest to sensowne. Jeżeli ktoś tatuuje, aby mm, zdobyć doświadczenie, robi to yy, gdzieś tam nieregularnie czy za małe pieniążki, warto się tym zainteresować i yy, pół biedy jeszcze jak ktoś, mówię, ma fajne warunki mieszkaniowe, mieszka gdzieś tam sam, wynajmuje, czy ma jakieś mieszkanie, wydzieli sobie jakiś yy, obszar, jakiś pokój, tylko do tego zrobi sobie jakby studio w domu. Czemu nie? Można tak to zrobić, ale jeżeli tatuujemy gdzieś tam w dużym pokoju, w kuchni, czy nie wiadomo gdzie, no to miejmy na uwadze, że ryzyko jest dużo większe i przeliczmy sobie w swoich głowach wszystkie plusy i minusy, czy to ma sens, czy nie, czy to nam się opłaca, czy będziemy spali spokojnie i czy te złotóweczki za tatuaże albo ta yy, to doświadczenie, które nam przyjdzie, jest warte tego ryzyka. Zawsze można poszukać jakichś tam praktyk w studiu. Studiów tatuażu teraz jest dużo. Druga kwestia, że trzeba mądrze trafić nie na kogoś, kto znajdzie sobie Czesia, który będzie sprzątał i wymieniał podkłady higieniczne za niego, tylko na kogoś, kto nam przekaże jednak trochę tej wiedzy. A też wiem, że jest dużo tatuatorów, którzy nie lubią yy, dzielić się swoją wiedzą, czasem nawet specjalnie czegoś nie powiedzą lub powiedzą nie do końca tak, jak powinno być, żebyście nie stwarzali po prostu konkurencji. I tutaj taka ciekawostka. Starsi tatuatorzy, moim zdaniem, ja przynajmniej trafiałem na takich ludzi, goście, którzy są od lat w branży, może nie czują już takiej presji i mają swoich klientów i tak dalej, nie boją się o konkurencję. Łatwiej tą wiedzę przekazują niż jacyś tam młodzi ludzie, którzy yy, tak naprawdę dopiero co nauczyli się tatuować, otwierają studio i są super mentorami. Różnie bywa. Yy, Tatua-, tatuowanie w domu, tak yy, w ramach podsumowania, może być legalne, może być bezpieczne, a może być też totalną głupotą. Yy, to wszystko zostawiam Wam pod rozwagę i dajcie znać, co o tym myślicie, może jak działacie, jeżeli coś już tam robicie, na jakich zasadach. Fajnie będzie tego posłuchać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, właśnie może zro-, możemy zrobić taką serię czysto teoretyczną, co wolno, czego nie wolno, co jest fajne, co nie jest fajne. Ja Was zachęcam do jakiejś tutaj aktywności i dajcie znać, co o tym myślicie, o czym chcielibyście posłuchać, porozmawiać. Ja myślę, że kiedyś, no pewnie jak będzie Was oglądających, subskrybujących gdzieś tam więcej, możemy sobie zrobić jakiegoś takiego live'a, gdzie będziemy sobie rozmawiać, odpowiadać na Wasze pytania i tak dalej. Wszystko jest do zrobienia, wszystko jest dla ludzi. Nie bójmy się zadawać pytań, róbmy swoje i bądźmy w tym coraz lepsi. Trzymajcie się, do zobaczenia.